A ja wracam, proszę Państwa, do rytuału rumiankowego. Czeka, czekam również, proszę Państwa, na Państwa połączenia. Myślę, że Państwo już na tyle mnie znacie, że jeżeli Państwo dzwonicie, ja odbieram telefon, to o czym mówię odkładam na chwilę na bok, czy to są es em esy, czy to jest temat, który prowadzę i oczywiście później do tego wracam. I dzisiaj nie wyjdę stąd, <laughs> nie skończę programu, nie zejdę z wizji, dopóki nie podam tego rytuału, bo dopiero następny, następny dzień, kiedy można to zrobić, to jest za miesiąc, więc muszę zdążyć i proszę Państwa, już szybciutko mówię. Czyli mówiłam, szklanka, już nie będę tłumaczyła jaka, bo Państwo wiecie, rumianek, świeca pomarańczowa, cytryna. I teraz tak, na świecy, proszę Państwa, jak w większości rytuałów, które piszemy, które podaję, piszemy. Piszemy swoje imię i nazwisko i naszą datę urodzenia. Piszemy to w jednym ciągu, proszę Państwa. Czyli jak ja bym pisała Magdalena Rutkowska, Odero, data urodzenia. I teraz tak, e, zależy co chcemy, bo na, w drugiej linii będziemy pisali, proszę Państwa, intencję, o którą prosimy. I generalnie to, tak jak powiedziałam, jest to rytuał dla tych, którzy albo nie mają pracy, albo to, co zarabiają, im nie starcza na życie, albo z różnych powodów nie mogą em, mieć właśnie tej pracy, którą e, nie mogą mieć pracy, której pragną, bo na przykład muszą się opiekować dziećmi albo, nie wiem, schorowanym członkiem rodziny. I wtedy, proszę Państwa, ja podam kilka intencji, Państwo sobie em, wybierzecie, która jest dla Was e, ta właściwa. Czyli tak, pierwsza intencja, którą możemy napisać ci, którzy nie mają żadnej pracy, to jest, albo mają taką, która no, nie daje im, nie starcza im na życie, po prostu mówiąc tak szybciutko, mogą napisać: mam wspaniałą i satysfakcjonującą mnie pracę pod każdym względem, prawda? Albo inaczej, żeby było ładnie gramatycznie, mam wspaniałą i satysfakcjonującą mnie pod każdym względem pracę. Albo mam dobrze, albo mam bardzo dobrze płatną pracę. E, jeżeli ktoś nie może pracować, bo tak jak mówię, ma na swoich barkach wychowanie dzieci, czy osobę chorą, czy, czy jest na przykład osobą niepełnosprawną i mu nie starcza, czy jej, wtedy proszę na świecy napisać: mam środki finansowe potrzebne mi do godnego życia. Jeszcze raz powtórzę. Nieraz Państwo właśnie mi zarzucacie, że ja szybko mówię, ale ja się spieszę, bo tych programów ostatnio mam niewiele i żeby wszystkie dobre wiadomości Państwu przekazać. Zresztą też będę chciała mówić, przygotowywać Państwa do świąt Wielkiej Nocy tak energetycznie, ezoterycznie. I program, z tego co pamiętam, Mam o dwudziestej w czwartek. I już dzisiaj Państwa zapraszam na ten program ze względu na to, że będę mówiła ciekawe rzeczy, jak odciąć się po prostu od negatywnych energii, nie wiem, pecha, co zrobić, żeby w Państwa życiu zawitało słoneczko. Ale to przed samą Wielkanocą, czyli w czwartek o godzinie dwudziestej będę miała wieczorny program. Ale wracam teraz do intencji, czyli jeszcze raz powtórzę, mam środki finansowe potrzebne mi do godnego życia. E, ewentualnie znalazłam środki do, finansowe do godnego życia. No i tutaj, jeżeli byśmy byli tacy trochę mało pokorni, to możemy napisać, ale jestem za pokorą mimo wszystko. Mam wspaniałą, dobrze płatną pracę i nadmiar własnych pieniędzy. I proszę Państwa, dlaczego piszemy nadmiar własnych, z akcentem własnych pieniędzy? Dlatego, że jeżeli pani, na przykład któraś z pań czy z panów pra-, pracujecie Państwo w banku, prawda, i liczycie te pieniążki, to tych pieniędzy to macie bardzo dużo, nadmiar ich macie, nadmiar tego, co jest Wam potrzebne. Ale pytanie, czy to są własne wasze pieniądze, czy klientów, prawda? To żeby ten dobrobyt aż, nie wiem, było widać w waszym życiu, to właśnie mam wspaniałą, dobrze płatną pracę i nadmiar własnych pieniędzy. Z domyśl, w domyśle, że po prostu Państwu starcza na różne rzeczy, prawda, e, nawet po, ponad stan. E, I proszę Państwa, e, w każdym rytuale jestem za tym, żeby oczywiście do tego rytuału zaprosić anioła stróża, oczywiście jeżeli wierzymy w anioły, czyli można powiedzieć, zapraszam Cię, aniele stróżu, bądź przy mnie w, w tym momencie, kiedy wykonuję ten rytuał, podpowiadaj mi dobre rozwiązania moich spraw finansowych. I proszę Państwa, możemy oczywiście zaprosić anioła bogactwa Fortunatę. Ja jeszcze może pokażę anioła bogactwa Fortunatę. Jeżeli pana operatora mogę prosić o pokazanie, to bardzo proszę, żebyście Państwo widzieli. Anioł bogactwa Fortunata, piękny anioł, gdzie sypie na nas monetami z rogu obfitości. Czyli zapraszamy, proszę Państwa, anioła stróża, prosimy go o opiekę, zapraszamy do rytuału anioła bogactwa, żeby nam pomógł te finanse, ten dobrobyt przyciągnąć.